Siemaneczko, z tej strony ksubs p, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, bo już jest 60 subów, za co wam dziękuję. Dzisiaj ze mną Bartek
Siemaneczko.
i mamy dla was konkurs. Do wygrania jest 80 gemów, za które możecie kupić pomocnicę Penny i jeszcze Mikołaja. Poczekajcie, i tak wezmę, stworzę nasz klub, jak będzie się nazywał?
Może...
Ekipa Ksubsa?
Dobra.
Ekipa Ksubs.
Jak chcecie, dołączajcie, ten klub będzie
Zera.
od zera pucharów. Bo jak wiecie, ktoś dopiero zaczyna w Brawla, nas ogląda, to możecie dołączyć.
I będzie miał opis elo wszystkim. Taka będzie nazwa naszego klubu, ekipa Ksubsa. O, Ksubsa może damy. Albo Ksubs. P. Dobra, niech takie będzie.
No. Jak chcecie, to wpadajcie do tego klubu.
Otwieramy.
Mam nadzieję, że będzie 100 na 100 osób.
Idziemy po topkę. I jeszcze raz przypomnę, jak chcecie wygrać te fajne skiny. I 80 gemów. To musicie zostawić łapkę, suba i napisać komentarz.
Move those feet to the boombox beat.
No. A w ogóle jeszcze ja ogłaszam taki jeden konkurs. A do wygrania jest 150 moich złotych, jak zostawicie pod tym filmikiem 10 tysięcy subów. To wylosuję wygranego. Napiszcie w ogóle w jakimś komentarzu.
Ta, za 10 tysięcy subów to jest 150 zł tylko.
Tak.
Dobra, jak będzie 10 tysięcy subów, to robimy konkurs, ale taki prawdziwy konkurs. Nie taki ten. No jak będziemy dużo już zarabiać z YouTube'a, to zrobimy taki konkurs na 2000 gemów. Dobra, jeszcze... Albo nie. W następnym odcinku sobie zagramy. Dobra, cześć wszystkim, cześć. Pożegnaj się, Bartek.
No, siema wszystkim.
Elo.